C D D Zeo, a to jest mój Let's Play.
Więc to jest jej dom, no jakoś tak nie bardzo domowy. A, panie Wright, tak się cieszę, że się pojawiłeś. Mamy dzisiaj ładną pogodę. Nie cieszysz się? Nie, ani trochę. Ta głupia pogodynka znów się pomyliła. Będzie lało jak z cebra, powiedziała z prostą miną. Nie wierzę, że oni zezwalają na takie niecelne raporty. No, tutaj w publice. Przy notowaniu publicznym. Gadanie z tym gościem o pogodzie to jest jak proszenie się o karę. Ta pogoda zresztą nigdy nie była jakimś wybitnym tematem do rozmowy, bo takie cześć, cześć, ładna pogoda, no ładna i takie okej, co z tego wyniknęło? No ciężko uwierzyć, że to jest dom Mai, no jak mówię, jakiś taki bardzo mało domowy. Wiem, że niby wszędzie ma tutaj panować ta mistyczna atmosfera czy coś, kultura trochę inna, no ale chyba jednak ma jakąś sypialnię czy coś. Powinna mieć. E, co zrobisz, kiedy już przyzwiemy duszę tej pielęgniarki? Czy to nie oczywiste? Każę jej napisać pisemne wyznanie. Pisemne wyznanie? Tak, wyznanie. Teraz zwróć uwagę, ona napisze to. Rok temu, drugiego maja, kumasz, drugiego maja? Nie, przestaję. czternastu pacjentów umarło z powodu moich zaniedbań. A potem, dnia dwudziestego czwartego maja, zasnęłam za kółkiem i umarłam w wypadku samochodowych, w wypadku samochodowym z powodu moich dalszych zaniedbań. Przepraszam za moje wszystkie zaniedbania i błędy. Oto co ona napisze. I, I z tym wyznaniem deszcz, który pada na moją duszę, w końcu może przestać lać. O, rozumiem. No, chociaż gość ma jakiś konkretny plan. To nie jest tak, że też wezwie duszę i takie o cześć, o cześć i nic z tym nie zrobi większego. Hmm, słyszał od, od y, jakiejś dziewczyny, która studiuje okultyzm w koledżu o Mai? Hmm, przypuszczam, że to może być nawet ciekawy kierunek studiowania czy coś. Tylko też zgaduję, że pewnie nie jest to najbardziej opłacalna rzecz wszechczasów, no bo taki fach, no jaki potem z tymi studiami można fach tutaj sobie znaleźć? I, i to jeszcze przy tym dobrze płatny. O, ciotka Mai jest już w tamtej komnacie, tak?
To w sumie dobrze byłoby z nią porozmawiać, bo zawsze jednak rodzina, która pewnie jeszcze nam przekaże więcej informacji na temat tego, co się dzieje w ogóle wszędzie wokół nas. Tak, komnata połączeń. No i owszem, wygląda jak komnata połączeń. Wow, tu panuje taka dziwna atmosfera. Te migoczące światła, to są chyba świeczki? Dobry panie, kim ty możesz być? A, um, ja jestem, e, na imię mam Phoenix Wright. O, musi być tym dobrym panem. Dobrym panem? Ona mówi o mnie? No ciesz się, że nie do-, dobrą panią. Albo dobrą kolczatką z tymi twoimi Włochami. Jesteś adwokatem, czyż nie, dobry panie? Wiele o tobie słyszałem od mistycznej Mai. Hmm, naprawdę? Mistyczna Maja? Jestem ciocią mistycznej Mai, Morgan Fey. M- miło mi cię poznać. A, chciałem z tobą porozmawiać o pewnym incydencie, dobry panie? Na to wygląda, że prosisz o zbyt wiele od mistycznej Mai, jeśli chodzi o wypełnianie obowiązków. Właśnie o czym ona w ogóle gada? Maja chyba obowiązków nie ma tak wiele. Czy nie miała, kiedy była z nami jeszcze w biurze? Gdyby to nie mistyczna Maja i jej asysta, to ty byś z pewnością nie wygrał. Heh, najpierw dziewczynka, która ucieka ode mnie, a potem starsza pani, która mówi, że jestem do bani w swojej robocie. Od kiedy stałem się gościem z plakatu pod tytułem Jak nie robić pierwszego wrażenia? No kurczę, no wszystko musi Phoenixa oczywiście dobijać. Jak nie pod jednym względem, to pod innym. No naprawdę. Tro- trochę jest mi go szkoda czasami. Ale przeszłość to przeszłość. Teraz pogadajmy o teraźniejszości. A, no dziękuję. No <laughs> tak, dziękuję za to, że w końcu mam tę chwilę ulgi od tych wszystkich obelg i tych dziwnych uwag i tak dalej. Więc może przejdźmy właśnie do, do tematu Mai, którą zwierz mistyczną z jakiegoś powodu. Czy, czy nie jest to trochę dziwne? Dobry panie! Tak? Jak śmiesz być taki bez szacunku i, i niegrzeczny w... Niegrzeczny to trochę kiepskie słowo, mi się wydaje, <laughs> żeby to nie padało w tej sytuacji, w tym kontekście. Do niej trzeba się zwracać yy, poprzez jej właściwy tytuł, dobry panie. Musisz mówić na nią Mistyczna Maja. A, a więc Mistyczna Maja, a, jedna z tych osób znowu. Że musisz mówić to, a nie, a nie inne, tak, a nie inaczej, bo inaczej jesteś u mnie na, na dnie sa- samego dna społeczeństwa. Nie wiem. To krew. Krwistość? Mistyczna Maja ma w sobie krew mistrzyni. Właściwie to tylko ona jedyna pozostała. Tylko ona pozostała? A co niby to ma znaczyć?
Mistyczna Maya jest ostatnim dziedzicem techniki e, łączenia Kurain. Okej, więc jak z tobą jest? To jest trochę bardziej skomplikowane. Mimo że jestem kobietą z rodziny Fey, to jestem jedynie z dalszej gałęzi tej rodziny. Dalsza gałąź rodziny? A o co z tym chodzi? No, o to jak to brzmi. Nieważne jaka jest, jaka jest moc członka z dalszej gałęzi, to nie może się on nigdy stać mistrzynią e, szkoły Kurain. Więc jak silna ty jesteś? To wstyd, jednakże muszę się przyznać. Nie mogę nawet w ogóle zacząć porównywać siebie i mojej mocy do tej od mistrzyni. Więc tak to jest. Nie jestem pewien, ale wyczuwam trochę zazdrości w jej słowach. Więc dzisiejsze połączenie będzie jej pierwszym. Tak, dobry panie? Ponieważ duch osoby, która umarła w wypadku samochodowym, jest zazwyczaj bardzo silny. To łatwo jest tę osobę wezwać do naszego świata. W rzeczy samej wypadek samochodowy. Łączenie będzie miało miejsce tutaj, w tej oto komnacie połączeń, dobry panie? Jak widzisz, jestem w trakcie przygotowań. No, widzę, że ciężko pracuję, no, pracujesz tutaj cały czas, popijając tę swoją herbatę, kawę, czy cokolwiek tam masz w tym kubku. Że aż się piana z tego wylewa na zewnątrz jakimś cudem przylega do tego kubka? Czy to tak powinno potrafić, bo nie wiem. Więc to jest komnata połączeń. Miejsce, gdzie, gdzie medium rozmawia z tymi, którzy umarli. Więc nie masz chyba nic przeciw, gdybyśmy to obserwowali? Nawet nie myśl o takim nonsensie! Tylko medium i klient mogą tutaj wejść. A, o. Sekrety technik Kurain nie mogą być widziane przez kogokolwiek tam byle z zewnątrz. Nie, ale to nigdy nie powstrzymało Mai przed robieniem tego przed moimi oczami. No, przypuszczam też, że trochę ona tego tak sama z siebie nie robiła? Nie wydaje mi się przynajmniej. To było bardziej taka sytuacja, że ktoś wchodził w jej ciało, tam ona była opętana nie do końca z własnej woli. Hmm, ciężkie drzwi są zamykane. A więc o to chodzi z tym zamkiem. Po to on jest. O, tak. Ciekawa jestem, czy spotkałeś się z, Per- z Pearl, dobry panie? Pearl? Jest ona rozkoszną, anielską, młodą dziewczynką. A, ta dziwna. Jest moją córką. A więc, e, co chciałeś powiedzieć?
A ta dziewczynka jakże słodka! <laughs> Czyste serce, które nie zna zła tego świata, jest potężną rzeczą, dobry panie. Proszę, unikaj jej wpływania na nią. Wręcz nalegam. No, nawet nie miałem zbytnio szansy. Muszę naprawdę nalegać, żebyś po prostu nie pozwolił na, na to, żeby to zaszło. Okej, okej, pojmuję. Ta, trochę natrętna kobitka, no ale przypuszczam, że no skoro Pearl jest jej córką, to raczej nie chcę, by coś się z nią stało. Ehm, o wszystkim chyba już z nią porozmawiałem tutaj w tej komnacie. Możemy zobaczyć, co więcej ona ma nam może do zaoferowania. Hmm, pokój medytacji jest po drugiej stronie tych ciężko, no, tych ciężko wyglądających drzwi. Na nich znajduje się wielki żelazny zamek, tam gdzie jest klamka. Jakby to była kurtyna, która oddziela normalny świat od duchowego. Hmm, tutaj siedzi medium, tak przypuszczam. Są cztery panele na podłodze. Słoma na podłodze jest trochę wilgotna, ale to pewnie z powodu wilgoci w powietrzu. Okej, więc coś jeszcze, no w sumie tutaj trochę jest rzeczy do zobaczenia. Jest sobie tutaj ten parawan chociażby, albo też ten ołtarzyk przed nim. Hmm, pokazuje swój wiek. Wszystkie jego krawędzie są poszarpane. Także litery już zaczynają trochę się rozmywać. Chyba rozpoznaję parę symboli. Ku, ra, in. Jestem całkiem pewny, że to jest napisane. Może więcej o to zapytam Maję potem. Więc jak mówię, no chyba ciekawsze od tego parawanu jednak będzie to, co jest przed nim, no bo tutaj wszystko tak ułożone. Tak, ołtarzyk, cokolwiek to jest, no czuję, jakby to było bardzo ważne. Lustrzany obiekt z odbijającą powierzchnią ciężkiego materiału i... Hmm, i święte drzewka, których gałęzie były ustawione w konkretny sposób. Dobry panie, gdybyś mógł nie dotykać świętych obiektów. Te obiekty są oferowane duszom. Gdyby się dotknął, dobry panie, to byłyby przeklęte. Tak, przeklęte. Okej, ludzie czepiają się moje, mojego fryzu, mojego imienia, moich innych rzeczy, a teraz mojego dotyku, że kurczę przeklina wszystko? Jak mówię, to się nigdy nie skończy. Phoenix naprawdę jest mi przykro z tego powodu. Eee, nie musiała tego mi mówić. Nie jestem takim idiotą. A coś może jeszcze tutaj? Jest jakaś taka skrzynka? Tutaj jest taki okrągła klamka na tej skrzynce? Hmm, pusta przestrzeń za parawanem.
Światła ze świeczek tam nie dochodzą, więc jest tam zupełnie ciemno. No, to w sumie było trochę mało ciekawe, mało ciekawe informacje, których nam jednak to dostarczyło, więc nie do końca wiem, po co to w ogóle jest. E, nic więcej chyba do roboty w tej komnacie nie mam, więc możemy stąd już śmiało wyjść. Grey też zgaduje, że więcej nam już nie powie. E, możemy więc może wejść dalej w, w głąb tego domu, w dworu Fey? Wow. Ten ogród zapiera dech, dech w piersiach. Ktoś w to włożył naprawdę mnóstwo miłości. A co to jest tam? Czy to jest piecyk? Jest chyba trochę nie na miejscu w takim ogródku. Dla mnie koszmaru nie ma, nie wygląda jakoś tak bardzo hiper, mega, super, cyber nowocześnie. No piecyk taki jeszcze jest w miarę normalną rzeczą, mimo wszystko chyba. A może coś jeszcze więcej o nim powiesz? Mały piecyk. Tutaj chyba w ogóle śmieciarki nie przychodzą? Czy nie, nie przychodzą, nie przyjeżdżają, tak nie przychodzą, tak kurczę, wyrosły im nogi i sobie chodzą i biorą śmieci, pożerają, a potem trawią, jak, jak zwykli ludzie, nie wiem. Tak, każda rodzina musi swoje śmieci palić. No to jest zawsze jakieś rozwiązanie. No i też takie, że w miarę oszczędza przestrzeń, no bo tak śmieci, jak są spalone, to przecież się tam zmieniają w popiół czy coś. A tak to się zawsze tylko do kosza wyrzuca i potem te kosze robią się pełniejsze, pełniejsze, jeszcze pełniejsze i trochę z tym potem oczywiście istnieje kłopotów. No cóż, nic więcej już tutaj nie ma poza tą urną tam jeszcze, w której było napisane, czy Phoenix gadał o tym, że w środku się znajduje czyjś tam popiół. Mamy także taki oto boczny pokoik. Hmm, i pościel rozłożona na podłodze. Chyba ktoś śpi tutaj. Nie powinienem przeszkadzać. No, ja jestem tutaj z Phoenixem zgodny, więc dobrze będzie stąd wyjść. Hej, ty! No czekaj! Mam dla ciebie parę pytań! Hmm, jestem pewny, że gdzieś wcześniej słyszałem ten południowy akcent. Okej. Okej. Tak, to tylko jedną postać mogło oznaczać. Skoro Phoenix to zna, jest to akcent z południa. Tak, ta babka. Ona była w pierwszej grze, jeżeli ktoś oczywiście nie, nie pamięta albo no nie wiedział o tym. O, niech mnie, to pan Phoenix Wright! Jak się masz? Nie widziałem cię w, no, rok może? A, a ty jesteś... Lotta Hair? Ta Lotta Hair, Lotta Hart, albo kim jesteś. Tutaj brakuje czwartej opcji, powinno jeszcze być Lotta Spaghetti! Nie, to jest oczywiście Lotta Hart.
Jesteś Lotta Hart, zgadza się? Bingo! Jestem jedynym i niepowtarzalnym paranormalnym fotografem Lotta Hart! A, więc wciąż tutaj pracujesz, w sensie w branży fotografii? Ma, ma, no mam na myśli? Oczywiście! I dzisiaj wyłapię coś wielkiego, tylko czekaj i zobaczysz! O, tak właśnie, tak właśnie. Nie, nie ma czasu na stratę czasu. <laughs> To, to trochę dziwne powiedzonko. Nie ma czasu na stratę czasu. O wow, nawet już nie pogadaliśmy, już się ma zacząć połączenie. Trochę... Trochę szkoda. Bo pewnie bym z Lottą więcej słów chęt, no chętnie tam wymienił po sprawie, gdzie też ona przecież brała udział, była świadkiem. Ta, trochę było z nią kłopotów, ale nie jest ona ani trochę złą osobą. Po prostu trochę źle ona podeszła do właśnie roli świadka w jakiejś ro- rozprawie. Trochę ją ponosiło tam wszystko i wyniknęło z tych parę komplikacji, ale na końcu wszystko skończyło się, no oczywiście możliwie jak najlepiej dla nas. Mistyczna Maya i gość honorowy, proszę wejść do komnaty połączeń. Z tym, w końcu... W końcu pacnę te wszystkie natrętne muchy, raz na zawsze. Słyszysz mnie? Już więcej złego o mnie nie powiedzą po tym wszystkim. O, pokocham, pokocham ten odgłos ich przeprosin. A ty nie? Ty nie, panie Wright? Ja? Um, no, no ja, ja też bym go pewnie pokochał. Mistyczna Maya, czy masz klucz do komnaty połączeń? Tak, tutaj na miejscu. To mnie naturalnie satysfakcjonuje. Ten klucz jest jedyny w swoim rodzaju, więc proszę, uważaj na niego. Będzie w porządku, ciociu Morgan, ja go nie stracę. Możesz mi zaufać. Okej, doktorze Grey? Zacznijmy. Nareszcie, wejdźmy. Okej, to, to jest naprawdę ekscytujące. Jak powiem, Maya jej pierwszy taki właśnie... Taka pierwsza robota? Taka na serio czy coś? Takie, uff, co się stanie, co tam się dzieje w środku? No kurczę, jak mówię, czy jak Morgan mówiła, szkoda, że nikt z zewnątrz tam nie może zbytnio zerknąć, ponieważ no, sekrety byłyby po prostu już, już nigdy więcej sekretami. Pewnie ktoś by tam się rozpowiedział, tam rozgadał o tym wszystkim, co widział i trochę by na tym rodzina Fey ucierpiała. <laughs> Babciu? Babciu? Dlaczego masz takie duże ikonki? A, a nam czemu nie wolno wejść do tego pomieszczenia?
Droga pani, niesamowicie posługujesz się polskim, czy angielskim, nie wiem. No, to też było tak zawsze w, w kreskówkach, że mówili, że po angielsku tam coś, mimo że gadali po polsku. Że mów po angielsku, kiedy mamy polski dubbing w pełni. To, to nie wiem, czy występuje w kreskówkach obecnie, ale kiedyś tak było na pewno, takie trochę było to zawsze błędne tłumaczenie. Co? Ja jestem z serca samego centrum! Naprawdę? A więc ja skromnie żądam, żebyś wróciła do tego serca centrum. A, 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 a ty co mówisz? To jest wioska Kurain. Jeśli nie jesteś w stanie trzymać się naszych tradycji i zasad, to żądam, żebyś stąd wyszła. Przepraszam. Wow, zamknęła Lottę. To jest zdumiewające. Ta, to, to jest wyczyn. To, to musi być wyczyn. Czekajmy, no kurde, ale... Ugh. Ponosi mnie! To nie jest odgłos wezwanej duszy, prawda? Dusze nie robią bęk! Hej, a co to teraz było? He, to, to było z tej komnaty. I drugie... Okej. Hej, hej, to jest strzał z pocisku! E, przepraszam? Już kiedyś słyszałem ten odgłos. To jest e, strzał z, z pistoletu, z pocisk. Mogę na to postawić swoje afro. M- Maya, Maya jest w środku. No to kurczę, wbijaj tam! No, panie prawniku, adwokacie, jaki jest plan? No, a jaki inny? Musimy tam wyważyć drzwi. Co? Ale, ale jest tylko jeden klucz i no... To, to ten dzieciak to ma. No jak mówię, wyważyć. Czy to w porządku, pani Fey? No tak, ale no jest tylko jedna kwestia. No znaczy się... Nie powstrzymuj mnie! Potem wyślesz rachunek do biura Wright and Company. Tak! To nazywam bycie mężczyzną! No to musimy stanowczo. I tak. Dobra, źle się dzieje. Źle się dzieje w państwie duńskim. Ja byłam zamordowana. Maya? Ten mężczyzna zamordował mnie. Więc zabiłam jego. Co?